Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Witajcie kochani na kanale POPstacja. Dzisiaj porozmawiamy sobie o figurkach Funko Pop. Myślę, że wszyscy je dobrze znacie i kojarzycie. Ale czy wiecie, jaka była historia założenia firmy? Albo co tak naprawdę sprawiło, że ich fenomen jest tak wielki? Jeżeli nie, zapraszam do obejrzenia odcinka. Zaczynamy! W 1998 roku Mike Baker założył firmę Funko. Wraz z dwoma artystami stwierdził, że będą produkować zabawki dostępne dla każdego. Pierwszym projektem zaś firmy była figurka Big Boy, maskotka bardzo popularnej na obecne czasy restauracji sieci fast food w Stanach Zjednoczonych. Figurki te różniły się od dzisiejszych, ale już wtedy posiadały wielką głowę. W 2005 roku firmę wykupił Brian Mariotti. Na początku borykał się z paroma problemami, ale po konwencie komiksów w San Diego w 2010 roku wszystko się zdecydowanie zmieniło. Funko zaprezentowało tam figurki z DC, tak popularnych postaci jak Batman czy Joker. Sukces był przeogromny i murowany, a Funko zaczęło zdobywać coraz więcej licencji. W 2015 roku firmę nabyła grupa Akon, która sprawuje rządy po dziś dzień. Grupa ta obiecała również, że Mariotti zachowa stanowisko prezesa i szefa obecnej spółki. W tym samym roku do firmy, oprócz serii figurek Funko, dołączyły gadżety takie jak koszulki, torebki czy inne figurki jak Mr. Minis czy Hikari. Super! Znamy już historię Funko, ale co sprawiło, że ich fenomen jest tak wielki? Moim zdaniem ma na to wpływ kilka czynników i teraz je sobie omówimy. Po pierwsze, licencja. Funko Pop, czyli wszystko, co jest związane z popkulturą, czyli licencje. Licencje na takie marki jak Marvel, DC, Netflix, Disney, Sony i wiele, wiele innych. To sprawiło tak naprawdę, że każdą postać, jaką lubicie z filmów, z gier, seriali, możecie nabyć w postaci takiej pięknej figurki. Spójność. Widzicie teraz na przebitkach figurkę Leonarda z Big Bang Theory. Jak nie trudno zauważyć, cechą charakterystyczną dla tych figurek jest ich wielka głowa, czarne oczka, a przy wielu postaciach brak ust. Jeżeli mówimy już o spójności, to możemy tutaj dodać również pudełko, które jest nieodłączną częścią takiej figurki. Jak widzicie, każde pudełko w standardowym rozmiarze figurki ma taki sam wymiar. Jest proste do przechowywania, jest kwadratową, taką w sumie bardziej prostokątną bryłą. Takie popy możemy łatwo przechowywać jeden na drugim, możemy utworzyć z nich ścianę, pomysłów jest naprawdę wiele.
Ale to, co najważniejsze, to są dzięki tym pudełkom proste w przechowywaniu i jednocześnie zachowują spójność i wygląda to po prostu ładnie. Pudełka kolekcjonerskie. Dobrze, zostańmy chwilę dłużej przy pudełkach, bo mają one dosyć sporą wartość kolekcjonerską. Jeżeli mówimy tutaj o figurkach, weźmy sobie na przykład na tapetę figurkę droższą niż Funko Pop, na przykład figurki Neki. Te tańsze modele możemy sobie kupić w granicach 100-150 zł. Dostajemy taką figurkę w przezroczystym, zgrzanym blistrze. Żeby dostać się do takiej figurki, musimy ten blister rozgryźć, rozedrzeć, rozciąć. Najlepiej dać psu, żeby się tym pobawił przez chwilę i wtedy się do niej dostaniemy bez problemu. Jaki jest w tym wszystkim problem? Ano taki, że jeżeli tą figurkę będziemy eksponować i po jakimś czasie zmienimy kompozycję, bo po prostu najzwyczajniej w świecie nam się już znudzi wystawiona w ten sposób, nie możemy z nią nic zrobić. Nie możemy jej schować do pudełka z powrotem i postawić na przykład w pudełku jako kolekcję. Jednocześnie raz wyjęta z pudełka, drugi raz do niego już nie wróci. Funko wyszło obronną ręką z tego tematu. No bo zobaczcie, mamy tutaj, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, figurki w pięknych, kolorowych, fajnych pudełeczkach. Pudełeczka są kartonowe, możemy je sobie otworzyć, taką figureczkę wyciągnąć, eksponować bez pudełka. Gdy już nam się znudzi albo stwierdzimy, że zmieniamy wygląd naszej kolekcji, chowamy ją z powrotem do pudełka, w którym i tak prezentuje się naprawdę. Także pudełka kolekcjonerskie to jest na pewno bardzo duży plus, tym bardziej przy tego typu figurkach. Są one fajne, kolorowe, z okienkiem. Dla mnie same plusy. Zobaczcie sobie teraz pudełko przykładowego Popa. Mamy tutaj pudełeczko, które wykonane jest z kartonu. W środku mamy popika, którego widzimy przez szybkę. Tutaj akurat zastosowany jest plastik typu PET, czyli taki, jaki mamy w butelkach do wody. I przez taką szybkę możemy sobie obejrzeć całą figurkę. Wszystko tutaj naprawdę super widać. Z przodu również mamy charakterystyczne logo Pop. Widzimy serial, z jakiego akurat ta figurka pochodzi, czyli tutaj mamy Przyjaciół. Jej numer oraz grafikę przedstawiającą figurkę, która powinna znajdować się w środku. Tutaj akurat widzicie jeszcze naklejkę, która jest przyklejona na szybce, ale o naklejkach porozmawiamy sobie w zupełnie innym odcinku. Z boku możemy zobaczyć piękną, kolorową, wielką grafikę przedstawiającą przede wszystkim figurkę, która jest w środku. Z góry na wieczku widzimy po prostu logo oraz stronę internetową firmy Funko i kawałek, najczęściej jest to kawałek głowy danej postaci. Z tyłu na pudełku możemy zobaczyć oczywiście logo Pop, ale również wszystkie figurki z danej serii. Możemy zobaczyć sobie, jak te figurki wyglądają, więc widzimy, czy zebraliśmy już całą kolekcję, czy jeszcze czegoś nam brakuje. Na samym dole pudełka widzimy różne adnotacje, wszystkie jakieś tam adres firmy, nazwę firmy. Warto również wspomnieć, że jeżeli kupiliście już taką figurkę i zaczynacie dopiero swoją przygodę z popami, żeby zachować pudełka. Na dzień dzisiejszy wiem z doświadczenia, że pudełko to jest jakieś 50% wartości danej figurki. Więc naprawdę, nawet jeżeli uważacie, że pudełko jest Wam niepotrzebne, że nie będziecie tej figurki nigdy sprzedawać, nie będziecie się jej nigdy pozbywać, warto takie pudełko zachować. Nawet jeżeli pudełko jest w opłakanym stanie, jest rozdarte, są uszkodzone rogi, wygląda po prostu strasznie, jak po wojnie, to i tak taka figurka ma większą wartość kolekcjonerską niż figurka zupełnie pozbawiona takiego pudełka. Jeszcze jedna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę, dlaczego takie pudełko powinniśmy zachować. Na spodzie każdego pudełka możemy zobaczyć numer seryjny, który jest również nadrukowany na samej figurce w środku. Po pudełku możemy rozróżnić to, czy figurka jest oryginalna i przyjechała do nas prosto od producenta, czy po prostu nacięliśmy się na podróbę od naszego ulubionego Chińczyka. Także pamiętajcie, zachowujcie pudełka. Dostępność. Popularność popów jest w Polsce coraz większa i zdecydowanie nabiera szybkiego tempa. Oprócz sklepów, które do tej pory zajmowały się sprzedażą figurek i zaczynają dostrzegać już potencjał, jaki tkwi w popach, zaczynają zamawiać do siebie figurki. Mamy w Polsce kilka naprawdę fajnych sklepów, w których możecie się zaopatrzyć w figurki Funko Pop, które zajmują się tylko i wyłącznie tymi figurkami. Z reguły takie sklepy prowadzą pasjonaci i to są osoby, które naprawdę doradzą Wam przy wyborze, odpowiedzą na każde Wasze pytanie i ściągają przede wszystkim towar, który jest w 100% oryginalny. Warto wspomagać takie sklepy. Link do tych sklepów znajdziecie poniżej. Jeżeli o jakimś zapomniałam, dajcie mi znać. Cena. Co tu dużo mówić? My Polacy nie lubimy dużo płacić za nasze przyjemności, nawet jeżeli chodzi o figurki. Za takiego przeciętnego popa, za taką przeciętną figurkę, jaką tutaj widzicie, w takim pięknym pudełeczku, musimy naszykować jakieś 50-60 zł. Oczywiście, jak to bywa w świecie kolekcjonerstwa, mamy również figurki, które są dużo droższe. Jest na przykład Vegeta z Dragon Balla, który potrafi kosztować 10 tysięcy złotych. 10 tysięcy złotych. Okej, ale wracając na ziemię. Mamy figurki standardowe, za które zapłacimy też 60 zł. Społeczność. Ostatnią rzeczą na mojej liście, jeżeli chodzi o cały ten fenomen Funko, jest społeczność. Moim zdaniem jest to bardzo ważny podpunkt, równie ważny jak wszystkie poprzednie. Dlaczego? Powiedzmy, że mam 4 klasery znaczków pocztowych. Tylko co z tego? Na dzień dzisiejszy jest na Facebooku może jedna grupa, która zrzesza tak naprawdę kolekcjonerów znaczków. Na wspomnianej już grupie post pojawia się raz na miesiąc, może rzadziej. Ciężko jest uzyskać jakąś informację. Grupy, które posiadamy w Polsce, które zrzeszają ludzi kolekcjonujących Funko Pop, jest kilka. I są one naprawdę, naprawdę fajne. Prężnie działają. Codziennie jest od kilkunastu do kilkadziesięciu wpisów, więc nie będziecie się tam zdecydowanie nudzić. Nazwy tych grup również podam Wam w opisie. Będziecie sobie mogli na nie wejść, zobaczyć, co tam ciekawego słychać. Możecie na takich grupach, jeżeli zaczynacie swoją przygodę z Funko, dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy, takich jak sprawdzenie oryginalności. Zawsze możecie poprosić kogoś z użytkowników, żeby Wam pomógł w określeniu, czy dana figurka jest oryginalna, czy znowu trafiliście na swojego ulubionego Chińczyka. Możecie również wymieniać się swoimi zdobyczami z innymi kolekcjonerami. Możecie sprzedawać, możecie kupować, możecie uzyskać bardzo wiele przydatnych i ciekawych informacji. Na niektórych grupach wrzucane są zapowiedzi danych figurek, czyli to, co dopiero wyjdzie, co dopiero będzie, więc możecie sobie przejrzeć, czy jest coś, na co warto polować. Także zapraszam, jeżeli jesteście właśnie na początku swojej przygody z Funko Pop. Dobrze, kochani, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, jeżeli zaciekawił Was ten filmik. W innych filmikach porozmawiamy sobie dalej o Funko Pop, porozmawiamy sobie również o ekskluzywach na PlayStation, porozmawiamy sobie o innych różnych ciekawych gadżetach, także śledźcie kanał, będę starać się wrzucać filmiki w miarę regularnie, na ile czas mi pozwoli, ale uwierzcie, warto będzie czekać. Napiszcie również w komentarzach, czy zgadzacie się z tym, co dzisiaj Wam przedstawiłam? Czy może macie jakieś inne pomysły? Może o czymś zapomniałam, co jest równie ważne w tym, żeby zacząć kolekcjonować te figurki. Piszcie w komentarzach, dajcie lajka. Ja Wam serdecznie dzisiaj dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. No to pop!